Często w komentarzach czy też na różnego rodzaju live'ach pytaliście mnie, jakie zestawy polecam do określonej kwoty, więc postanowiłem zrobić film, w którym przedstawię moim zdaniem najlepsze zestawy do określonej kwoty, a w dzisiejszym odcinku jest to kwota 200 zł. Z góry mówię, że nie jest to poukładane od najlepszych do najgorszych, po prostu lecę ceną i też zaznaczam, że ja podaję ceny, które są w sklepach. Jeżeli będziecie szukać na OLX czy też Vinted, to pewnie te zestawy znajdziecie dużo taniej. Także polecam sprawdzać te portale. Nie przedłużając, zaczynamy. Seria LEGO Star Wars jest serią niestety drogą i pewnie większość z Was myśli, że do 200 zł będzie ciężko znaleźć coś ciekawego, ale jest to błędne myślenie, bo już do 100 zł znajdziecie coś ciekawego i moimi pierwszymi propozycjami są Microfightery oraz Battle Packi. Microfighter Kapitana Rexa, Microfighter Boby Fetta oraz Din Djarina to pierwsze propozycje dla osób, które chcą tanim kosztem zdobyć świetne figurki. Bogato zdobiony Kapitan Rex, nadruki na rączkach i moim zdaniem jest to świetna propozycja dla fanów Wojen Klonów, ponieważ inne figurki Kapitana Rexa są po prostu drogie, kosztują parę stówek, a tutaj w Microfighterze za 50, 40 czy nawet 30 zł możecie zdobyć Kapitana Rexa tanim kosztem, który jest świetny. I to też wygląda troszkę śmiesznie moim zdaniem, gdy na Bricklink mamy Venatora za 2000, pod którego jest Rex podpięty, oraz Microfightera za 50 zł, także fajny odpowiednik dla osób, które nie chcą wydawać dużej ilości pieniędzy na zestaw, tylko po to, aby kupić jedną figurkę, a też przypominam, że Rex Venatora był wystawiany za spore pieniądze i wiadomo, pojawiły się informacje o Microfighterze, więc ludzie sprzedawali go, próbowali go raczej sprzedawać za jakieś 3-4 stówki, ale im to nie wychodziło, bo wiecie, kto kupi Rexa za 3 stówki, skoro za rok pojawi się Microfighter za 50 zł. Także jest to moja pierwsza propozycja, Kapitan Rex. Szczególnie polecam go fanom Wojen Klonów, a skoro jesteśmy przy Wojnach Klonów, to również dopisałbym do tej listy Microfighter Plo Koona. Nowy zestaw, który pojawił się w tym roku, zawiera nową minifigurkę Plo Koona z nowym odlewem głowy oraz głowę Astromecha, także nie jest aż tak biednie, jakby mogło się wydawać. Tak tylko dodam, że jeżeli ktoś z Was nie lubi microfighterów, to polecam sprawdzić alternatywne instrukcje i ewentualnie zbudować coś, co będzie lepiej wyglądać w kolekcji, bo wiadomo, że te statki to raczej będą po prostu na części. Natomiast ja o tym zestawie już trochę wcześniej opowiadałem, więc dla osób, które regularnie oglądają moje filmy, może być to monotonne. Natomiast uważam, że Microfighter Plo Koona powinien się tutaj pojawić. Według mnie jest to najlepsza wersja Plo Koona w LEGO Star Wars. Boba Fett i z nim jest podobna sytuacja co w przypadku Kapitana Rexa, ponieważ mamy tu bogato zdobioną figurkę, znowu nadruki na rączkach, dostajemy broń, dostajemy jetpack, więc uważam, że jeżeli ktoś jest fanem Boby oraz ogólnie tych figurek z LEGO Star Wars, no to jest to pozycja obowiązkowa, bo po raz kolejny tanim kosztem można zdobyć świetną figurkę. Chciałbym też docenić wygląd statku, ponieważ patrząc na to, że ma 85 elementów, wygląda przyzwoicie, miałem go, dostałem raczej w prezencie.
Więc fajny zestaw, szczególnie dla młodszych osób, które nie dysponują dużym budżetem, a jednak chcą mieć figurki LEGO Star Wars w kolekcji. Jeżeli ktoś z Was jest fanem Din Djarina, to tu jest troszkę lepsza sytuacja, ponieważ macie do wyboru do 100 zł około 3 zestawów właśnie z figurką Din Djarina oraz Grogu, bo macie mikromyśliwiec Brzeszczota, macie mikromyśliwiec N1 Starfightera oraz macie też zestaw 4+, który się pojawił niedawno, tylko że moim zdaniem jest on najmniej opłacalny, bo kosztuje najwięcej, a jednak jeżeli zależy Wam tylko na figurce, to moim zdaniem celowałbym w mikromyśliwiec Brzeszczota albo N1 Starfightera. Gdybym miał Wam pomóc, to myślę, że pokusiłbym się o kupno N1 Starfightera ze względu na to, że Din Djarin jest tam troszkę ciekawszy. Właściwie te dwie figurki nie różnią się za wiele od siebie, bo jedynie wyglądem hełmu oraz głową, bo w Brzeszczocie jest czarna, natomiast w N1 Starfighter mamy z twarzą, także wydaje mi się, że ten N1 Starfighter byłby pozycją ciekawszą. To tylko kilka z wielu propozycji tych mikrostatków. Tutaj pokrótce Wam jeszcze powrzucam zdjęcia, które według mnie można jeszcze rozważyć. Jeżeli ktoś, nie wiem, lubi pilotów TIE, to można sobie rozważyć taki mikrostatek, czy po prostu jakieś inne postacie, które lubicie. Tutaj Wam pokrótce je wrzucam. Niestety mechów w tym zestawieniu nie uświadczycie, bo moim zdaniem są kompletnie niewarte zakupu, także no niestety dla fanów mechów tutaj nic się nie znajdzie. Przechodzimy do Battle Packów. Świetna opcja dla osób, które chcą budować armię tanim kosztem. Nie zależy Wam na budowlach, tylko na ilości figurek. Oczywiście pierwszym Battle Packiem, który mógłbym polecić, to żołnierze z 501 Legionu, klony. Oczywiście dla fanów klonów myślę, że jak znalazł, tym bardziej dla osób, które chcą po prostu zbudować armię klonów, będzie to świetna opcja. Nowy, wydany w tym roku Battle Pack Knight i Death Trooperów. Też są to świetne figurki, które mam w kolekcji i uważam, że wyglądają genialnie, szczególnie Death Trooperzy, oraz wydany rok temu Battle Pack Zasadzka na Mandalorze. Dobra propozycja dla fanów Mandalorian oraz serialu The Mandalorian. A skoro jesteśmy przy temacie Mando, to również poleciłbym tu Battle Pack wydany w 2020 roku, który nawiązuje do Mando, tylko że z nim jest taka sytuacja, że już raczej poleciłbym Wam szukać go na Vinted, OLX, czy też po prostu samych figurek, bo ja je sprzedawałem oraz też kupowałem po 15 zł, także są to bardzo tanie figurki. Zresztą figurki Mandalorian są tanimi figurkami, które polecam na początek zbierania kolekcji. Wiadomo, że są droższe jak Pre Vizsla, Gar czy też Super Commando Maula, ale jednak są to 3-4 figurki droższe, reszta kosztuje do 40-50 zł, także polecam się zaznajomić z tym tematem. Czy to są wszystkie battle packi, które polecam? Oczywiście, że nie, bo mamy jeszcze na przykład Snowtrooperów, mamy klony z 332 oddziału Ahsoki, mamy również wydany w 2024 roku Battle Pack, który moim zdaniem jest najlepszym Battle Packiem albo top 3 najlepszych Battle Packów w historii LEGO Star Wars. Masa figurek, fajne budowle, także tego też bym polecił. Ewentualnie można pokusić się o kupno klonów z 327 korpusu, wydany w tym roku.
Jednak jest to Battle Pack drogi, bo ponad 100 zł, około 130 zł, także no moim zdaniem taki średni deal, ale jeżeli komuś zależy na tych klonach, no to spoko, można się zastanowić nad tym zakupem. Pomału czołgamy się w kierunku zestawów troszkę większych, ale też jednocześnie droższych. Ucieczka na śmigaczu Bark, propozycja dobra, szczególnie dla osób, które chcą mieć figurkę Jedi w kolekcji. Kelleran Beck, dostajemy też Grogu, a wracając do Grogu, w tych mikrostatkach z Din Djarinem macie też Grogu, ale są to figurki takie mało wyróżniające się, bo ten Grogu jest ten sam, także czy to jest dobre? No wydaje mi się, że wiecie, Din Djarin, Grogu nieodłączny element, więc tutaj za bardzo nie ma co wybrzydzać. Jednak Grogu jest po prostu ten sam, także tutaj bez jakiegoś szału. Dostajemy również klony z 501, mamy śmigacz oraz małą latarnię, także jeżeli ktoś chce tanim kosztem zdobyć figurkę Jedi, to jest to zestaw do polecenia za fajną kwotę. Przypominam, sprawdzajcie sobie te zestawy na Vinted, OLX, bo można za fajne pieniądze wyrwać zestaw nowy albo używany w stanie bardzo dobrym, lub ewentualnie jeżeli ktoś chce z Was dorwać go w sklepach, to wpisujcie sobie numer zestawu oraz dodawajcie nazwę promoklocki, bo dzięki temu będziecie mieli porównywarkę cen, gdzie zobaczycie, w którym sklepie jest najtaniej. To co lubię, czyli Starfightery, mam takich czterech jeźdźców apokalipsy, jak ja to ich nazywam, bo myśliwiec Obi-Wana Kenobiego, Jedi Boba, mamy też Jody, no i Starfighter Ahsoki, który jest raczej interceptorem, ale jednak zaliczymy go do tych jeźdźców apokalipsy i zaczniemy sobie od Obi-Wana Kenobiego. Dostałem go w prezencie, pierwsze co, przyjemnie się go składa, bardzo przyjemnie się go składa. Zresztą te mniejsze zestawy mają coś w sobie, że je się po prostu fajnie składa, bo może też przez to, że nie ciąży na nich ta duża cena, wiecie, gdy kupujecie coś za 2000, to jednak gdzieś tam macie świadomość, że to tyle kosztowało, a jednak te statki są dużo tańsze, bo widziałem Starfighter Obi-Wana za 50 zł na OLX, nówkę, także polecam sobie sprawdzać. Z plusów wygląd Obi-Wana, dostajemy tutaj Astromecha oraz Taun We, czyli przedstawicielkę Kaminoan. Jak pewnie wiecie lub nie, Kaminoan jest bardzo mało w LEGO Star Wars, bo dopiero teraz pojawi się Lama Su, więc mamy tylko dwie figurki i to pewnie też będzie wiązało się z późniejszą ceną Taun We oraz być może zestawu Starfightera Obi-Wana Kenobiego. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. W każdym razie moim zdaniem jak najbardziej warto się w niego wyposażyć. Starfighter Jedi Boba, który powrócił po latach, z tego co widzę na Amazonie do wyrwania za 110 zł, także myślę, że przyjemna cena jak za taki zestawik. Dostajemy tu również droida oraz Ackbara. Moim zdaniem jest to zestaw troszkę przyjemniej wyglądający od Starfightera Obi-Wana, może ze względu na to, że ten kolor czerwony jest tutaj bardziej taki żywy, bardziej jaśniejszy, przez to ten zestaw prezentuje się zupełnie inaczej niż w przypadku Starfightera Obi-Wana, bo tam jednak jest on bordowy, więc to też rzutuje gdzieś moim zdaniem na wygląd tego statku. Jednak uważam, że Kolejny Starfighter do polecenia, kolejny zestaw, który mam w kolekcji, więc właściwie też na swoim doświadczeniu mogę Wam powiedzieć, że zestaw do polecenia. Warto się nad nim zastanowić i w sumie spójrzcie na to w ten sposób, że kupujecie sobie Starfighter Jedi Boba za 110 zł, tutaj ewentualnie szukać Obi-Wana za jakieś 50-60 zł i jeszcze Wam zostaną pieniądze na jakiś mniejszy zestawik, także można tu sobie fajnie pokombinować, żeby kupić parę zestawów do kwoty 200 zł. Trzeba kombinować, bo jednak można fajnie na tym wyjść. I Starfighter Jody. W sumie Starfighter Jody, którego często widziałem na przecenie w Empiku, ale jednak kto ją kupi stacjonarnie, skoro na Allegro do wyrwania za 138 zł. Figurka R2-D2 oraz Jody. Fajna propozycja, kolejna fajna propozycja do 200 zł. I skoro już jesteśmy przy zestawach, które są fajnymi propozycjami, to teraz moim zdaniem jedna z lepszych w tym odcinku, czyli Interceptor Ahsoki, ponieważ dostajemy Anakina, który jest w końcu czystym Anakinem i nie chodzi mi tu o rzeczy związane z higieną, a raczej z tym, jak wygląda, bo te szaty są w końcu normalne, ładne, nie są popalone, wiecie, jakieś zniszczone, czyli tak jak przystało na rycerza Jedi, który nie dostał rangi mistrza. Drugą rzeczą jest wygląd główki, czyli w końcu bez jakiejś słuchawki, bez oczu Sitha, po prostu zwykła główka i dlatego też uważam, że jest to fajna figurka Anakina. Mamy również Ahsokę Padawankę na krótkich nóżkach, no i Astromecha, także według mnie jest to jedna z lepszych propozycji w tym odcinku. Interceptor również budowało się przyjemnie, do wyrwania za 140 zł, ewentualnie szukać gdzieś taniej. W każdym razie Interceptor Ahsoki jest jednym z lepszych zestawów w tym odcinku. Wrócimy jeszcze do tematu Mandalorian, bo mam tutaj ciekawą propozycję, którą jest zestaw pojedynek Paza i Moffa. Jest to zestaw fajny po pierwsze ze względu na figurki, które tu znajdziecie, oraz na budowlę, która wcale nie jest zła i ma potencjał na jakąś większą rozbudowę, czy też użycia w jakiejś makiecie, także jeżeli są tu fani Mando, czy też serialu The Mandalorian, no to w tym odcinku parę już dobrych propozycji macie i możecie sobie pokombinować z ustawieniem tego wszystkiego, żeby do 200 zł kupić sobie parę rzeczy właśnie w nawiązaniu do Mandalorian. Hełmy i statki w midi scale, czyli propozycje dla osób, które lubią ozdobniki do swojej kolekcji. Aklamator, ciekawa propozycja, jeden z lepszych statków, właściwie w tej kwocie raczej jedynie jego będziecie mogli zdobyć, bo Niewidzialna Ręka jest powyżej 200 zł, Tantive z tego co kojarzę też, a Home One moim zdaniem nie wygląda na tyle ciekawie, żeby go w tym odcinku polecić, także tutaj skupiłbym się jedynie na Aklamatorze, ewentualnie rozważyłbym hełm Jango Fetta, który kosztuje około 180 zł, tylko tu z góry chciałbym zaznaczyć, że jeżeli będziecie chcieli zebrać wszystkie hełmy, to jednak Będzie to sporo kosztować, bo hełm pilota TIE jest zestawem drogim. Ewentualnie hełm Mando też można tutaj rozważyć, ale czy on jest na tyle ciekawy, żeby go kupić, to już zostawiam Wam do decyzji. Ja uważam, że z wyboru między tymi dwoma zestawami jednak hełm Jango będzie dużo ciekawszy. Również w rankingu umieściłem atak Mrocznych Szturmowców z figurką Luke'a Skywalkera, wejście na pokład Tantive 4 z minifigurką Fivesa, którą szczególnie polecam, ponieważ w tym roku ona wychodzi z produkcji, więc jeżeli ktoś chce zdobyć figurkę Fivesa, no to ją polecam, bo wiecie, no klon, później pewnie jego cena będzie dużo wyższa, także jednak tutaj pośpieszyłbym się z jego zakupem, choć właściwie do grudnia jest jeszcze troszkę czasu. Imperialny transportowiec kontra zwiadowczy śmigacz Rebelii również poleciłbym tutaj dla figurki na 25-lecie LEGO Star Wars. Reszta jest ok, wiadomo, że to właściwie coś podchodzi pod takiego Battle Packa troszkę, ale jednak tutaj najbardziej skupiłbym się nad właśnie figurką droida. Pomału zbliżamy się do naszej kwoty, czyli 200 zł. Jeszcze poleciłbym ośrodek szkoleniowy na Kamino, który był gratisem na 4 maja. Jednak raczej szukałbym samych figurek, bo zestaw jest drogi, koło 190 zł. W tej cenie moim zdaniem lepiej szukać bombowca TIE, który zaskoczył mnie dużo bardziej niż Torrent. TIE Bomber bardziej mi się podoba niż Torrent, nowy Torrent. Ja go kupiłem za 150 zł na OLX, nówkę sztukę, także polecam szukać. Ewentualnie jeszcze jest Ark do 200 zł, równe 200 zł. Też go polecam, bo mimo że jest mniejszy od swoich poprzedników, to jednak jest to dalej ciekawy zestaw, 3 figurki klonów pilotów, także myślę, że też bym go Wam polecił, bo w kolekcji mam. Jeżeli ktoś z Was tam, takie wiecie, no wykraczamy gdzieś troszkę poza temat odcinka, ale wiecie, na przykład dokładacie 12 czy tam 15 zł i możecie sobie kupić U-Winga Rebelii z figurką Dedry, czy też na przykład Slave One Jango Fetta w tej wersji playsetowej, także można tutaj jeszcze fajnie pokombinować, ewentualnie sobie odłożyć troszkę więcej pieniędzy i kupić inne zestawy. Macie jeszcze Torrenta oraz parę innych zestawów, które kupicie do 220 zł, także niby nie jest to jakaś duża kwota, ale jednak wiadomo, że każdy z nas ma tam swój jakiś budżet, który czasem ciężko przekroczyć, także to właściwie tyle, jeżeli chodzi o taką polecajkę. Są jeszcze polibagi, które myślę, że też mógłbym polecić, jednak nie będziemy wszystkiego omawiać. Tutaj gdzieś będę Wam po troszku wklejać te po prostu zdjęcia zestawów czy polibagów, które nie wymieniłem w tym odcinku, a jednak myślę, że warto się nad nimi zastanowić. Chciałbym Wam podziękować za wszystkie propozycje filmów w komentarzach. Dziękuję Wam za zaangażowanie, dziękuję za oglądanie, za pisanie komentarzy, za lajkowanie. Bardzo Wam dziękuję, niesamowicie to doceniam. Dziękuję wspierającym za wspieranie mojego kanału. Zapraszam Was na inne moje portale społecznościowe. Wszystkie linki w opisie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!